Słuchajcie, widzowie, jakiś widz na Discordzie napisał do mnie, że zrobił grę o mnie, a dokładnie z historiami o mnie. I zobaczcie, jakie historie tutaj są. Koszmarne święta part 1, Apokalipsa Skibidi Toilet, Ercio i Hot Chips, Ercio i dużo Fryderyków, Sen Ercia i pizzeria. Mamy bardzo dużo historii i bardzo dziękuję, że ktoś zrobił taką gierkę. Jeżeli chcecie zrobić o mnie gierkę z jakimiś historiami albo z czymkolwiek, to dawajcie znać, widzowie, piszcie w komentarzach albo linki do gierki, coś takiego, ja będę z nich nagrywał. Ercio chce ci coś powiedzieć, dobra, wejdźmy tutaj. Okej, cześć, to ja Ercio, wow, jaka fajna animacja. Chcę, byś polubił naszą grę i... Okej, zostawił na nim follow i mnie zasubskrybował, jeśli tego jeszcze nie robisz. Dokładnie tak, także widzowie, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, ponieważ ostatnio wbiliśmy 16 tysięcy, teraz wbijamy 20 tysięcy. <clears throat> A teraz zobaczmy sobie jeszcze, kto występuje w historii. Okej, i widzowie, zobaczymy, jakie to będą w ogóle historie i tak. Dobra, bohaterowie historii, czyli mamy Ercio, wow, nawet ten złoty przycisk trzymam, bardzo fajnie, bo złotego jeszcze nie dostałem. Okej, mamy też, widzowie, jakąś mamę i córkę chyba. Mamy świętego Mikołaja, mamy tutaj jakiegoś osobnika i tutaj chyba tego widza, który zrobił gierkę. Bardzo fajnie, zobaczymy sobie jeszcze postacie czasem pojawiające się w historiach. Fairout i Popcat, okej, bardzo fajnie. Zobaczymy sobie pierwszą historię. Mnie ciekawi to Ercio i Hot Chips. Pewnie będzie coś takiego, że zjadłem jakiegoś ostrego chipsa. Zobaczymy. Jeszcze tego nie sprawdzałem, także jestem naprawdę ciekawy. Okej. Ercio i Hot Chips. Sprawdzamy, widzowie, co to jest za historia. I uwaga, siemanko widzowie, dzisiaj jemy hot chipsa. Oh my god, czyli jednak tak jak myślałem. Zobaczcie, nagrywam taką kamerą. Tutaj mamy wielkiego chipsa, który jest większy od mojej głowy w ogóle. A tu mam <laughs> milion mlek, zobaczcie na to, okej. To jest ciekawe i w sumie myślę, że przydadzą się mleka. Więc zostawcie suba i lajka, a ja próbuję. Okej, będę próbował chipsa, zobaczcie na to. O nie, myślę, że może być nieprzyjemnie, okej. Pychotka, kurde, jak się robi cięcie? Muszę do kibla, o nie! <laughs> Nie wiem, jak zrobić cięcie, co? Oh my god, chyba coś zapiekło, widzowie. O mój Boże, mleko! Dobra, będę pił mleko. Co to jest za historia jakaś dziwna? Oh my god, co to jest? Dlaczego ja wszystkie mleka naraz piję? <laughs> Nie, nie wierzę, to się cały czas nagrywa, nie zrobiłem cięcia nawet. <laughs> Co to jest za historia w ogóle, widzowie? To jest jakieś dziwne. Nie pomogło, ale ma plan, dobra. <laughs> Co? Gdzie są te moje nogi? Dlaczego ja mam moje nogi w plecach? Co to jest? To jest dziwne, widzowie, okej. To mnie ostudzi. Co? Bałwan, widzowie. Czy ja... Patrzcie, ja się czerwony zrobiłem. Oh my god, no nieźle. Dobra, będę się chyba przytulał do bałwana. Dobra. Uwaga, co to jest? Nie pomaga, zaraz wybuchnę. <laughs> Wszedłem w bałwana, widzowie, w ogóle, ale to nie pomogło. Oh my god, co to jest za historia? Aaaa, wybucham! O nie, zobaczcie na to. Czy ja wybuchnę teraz? O tak, wybuchłem! <laughs> Co to jest za historia? Ale to jest dziwne. Dobra, wybuchłem przez jedzenie ostrego chipsa. Nie polecam w takim razie, nie jedzcie ostrego chipsa.
Nie wiem, co to był za ostry chips, ale no nieźle, dobra. <clears throat> Bardzo fajna historia, sprawdźmy sobie teraz następną, czyli Koszmarne Święta Part 1. Czy to będzie pierwszy odcinek Koszmarnych Świąt, bo jeżeli ktoś nie wie, to na moim głównym kanale, czyli Ercio, prowadzę serię Koszmarne Święta, czyli o Mikołaju Mordercy, który grasuje po Brookhaven RP. Jest naprawdę mega ciekawa. Okej, tak, to jest właśnie, widzę, takie streszczenie trochę tego pierwszego odcinka. Mariusz, musimy pojechać po prezenty dla dzieci, bo już są Mikołajki. Jezu, kobieto, w moich czasach dzieci nie dostawały prezentów na Mikołajki. Ja na przykład nigdy nie dostałem prezentu. Widzicie, ja nawet pamiętam, jak oni to mówili, bo ja sam to mówiłem. Ja to wszystko, widzowie, znam. Okej. Mariusz, nie denerwuj mnie, co roku mówisz to samo. Człowieku, czasy się zmieniły, nie żyjemy już w średniowieczu, dinozaury nie biegają po ulicach. Tak, to jest dosłownie tak jak ja mówiłem na odcinku. Po co im dawać prezenty, skoro już jeden zostaną pod choinką? No właśnie, nie no, fajnie jest chyba dostać prezenty na Mikołajki. Okej, musimy im coś dać jako prezent, aby mieli fajne dzieciństwo, no właśnie. A, no dobra, no to co im kupujemy? Okej, i zobaczymy. Co tutaj jest dalej? To jest wszystko tak jak w pierwszym odcinku, to jest po prostu streszczenie pierwszego odcinka. Ja na przykład na Mikołajki proponuję coś niewielkiego, a większy prezent dostaną już pod choinkę. Tak, tak mówiłem. No to może jakieś sweterki świąteczne. O, tak, tak było, dokładnie. Okej, tak, to świetny pomysł. Dobra, idę powiedzieć dzieciakom, że jedziemy. Okej, i teraz jest, w ogóle zobaczcie, jakiś pokój zrobili. W sensie ten widz zrobił taki sam, no prawie identyczny pokój, taki jakby właśnie w Brookhaven. Okej, bo ja też tutaj siedziałem sobie na komputerze, ale tutaj mam dużo lepsze stanowisko. O, zobaczcie, trzy monitorki, klawiatura. Ej, ej, moment, ta klawiatura jest prawie identyczna taka jak ja mam, naprawdę. Taka jak mam w realu, serio. Okej. <clears throat> I u góry jest też przycisk, no bardzo fajnie. Przycisk od YouTube'a, okej. I tutaj mama wchodzi i mówi: Ercio, Zuzia, jedziemy do sklepu wraz z tatą. Bądźcie grzeczni i nie rozwalajcie nic. Nie jedziemy do sklepu spożywczego, ale kupimy wam coś fajnego. Dobrze, mamo, a kupicie nam coś? A, okej, czyli nic nam nie kupią. Dobrze. Czekajcie, co tutaj, bo się nie wiem, co czytać pierwsze. Ercio, głodna jestem, dobra. Ercio, Ercio, słyszałeś mnie? Ercio, jedziemy z tatą na zakupy, bądźcie grzeczni. Co jest, mamo, co się stało? Nie słyszałem, bo grałem w Robloxa. Okej, i ja mam z nią zostać, ale z nią się nie da wytrzymać. <laughs> Dobra, piękna po prostu historia, streszczenie całego odcinka. <clears throat> Dobra, Zuzia, zrobię ci ten obiad, co chcesz? Rosół, dobra, no mniej więcej tak to wyglądało, trochę inaczej, ale okej, mamy kuchnię i uwaga, Ercio, ja idę do toalety, ty to zrób. No okej, Zuzia, dobra, ja wiem, co teraz się stanie dalej, a jeżeli wy nie oglądaliście pierwszego odcinka, to na pewno nie wiecie. Kurde, muszę zagrać w Robloxa, mam plan, ja pójdę grać w Robloxa, a ona mnie zawoła. Okej, to jest trochę zmienione, bo tak nie wyglądało to do końca w pierwszym odcinku, troszkę jest pozmieniane, okej, okej, ale się to jest tak samo, zaczęło się palić, rosół się zaczął palić, okej, rodzice wchodzą do domu i jest: Mariusz, gaśnicę przynieś. <laughs> Okej, tak było 10 minut później, dobra, zobaczymy, co jest dalej.
Okej, i oglądamy wiadomości, w których mówią tak. W ostatniej chwili zaginęło 50 dzieci, podejrzewano o to niebezpiecznego faceta w stroju Mikołaja. Nie wychodźcie na dwór. No, troszkę jest pozmieniane tutaj, ale mniej więcej tak to właśnie było. Siedzimy na kanapie i oglądamy wiadomości. Hashtag part 2 widzowie Ercia. Okej, part 2 nie widziałem tam, żeby była, ale to był pierwszy odcinek, widzowie. Drugiego odcinka jeszcze ten widz nie zrobił. Nie wiem, czy ta gra będzie aktualizowana w ogóle. Dosyć dużo tutaj jest właśnie historii. Okej, apokalipsa Skibidi Toilet teraz. O mój Boże, to może być <laughs> mocne dosyć. Okej, lecimy tak. Ta toaleta wygląda naprawdę sus. Sprawdźmy, jak ona wygląda sus. Nie wiem, wygląda jak zwykła toaleta. Okej, zobaczymy sobie, co jest dalej. Coś tam jest. Okej, dlaczego ja sprawdzam, co jest w kiblu? <laughs> To jest dziwne, dobra. A, o nie, to mnie wciągnęło! Oh my god! Zobaczcie, moje nogi są w tym kiblu. Ten kibel mnie wciągnął. Okej, on jest naprawdę sus, faktycznie. A, Skibidi Toilet Ercio. Co to jest? Skibidi dop, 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 <laughs> jest, jest. Dlaczego jestem Skibidi toaletą? To jest jakieś dziwne, widzowie, to jest nienormalne. Okej, ten kibel jest niebezpieczny. I zobaczcie, co jest za mną. Wielki Skibidi Toilet, okej. On jeszcze, ten Ercio w tej historii jeszcze nie wie, co czeka go, kiedy się obróci. Uwaga, zobaczymy. Okej, obrócił się. Żartowałem, co to jest? Drugi Skibidi Toilet. Oh my god. <laughs> Ale zobaczcie, jak ja patrzę, nie mogę uwierzyć w to. Dobra, przepiękne te historie są, naprawdę, mi się to strasznie podoba. Okej, teraz tak. Nie, ten Skibidi Toilet mnie zjadł, zobaczcie. Nie, dlaczego zawsze ja? Skibidi Toilet, czyli on mnie nazwał niebezpieczną toaletą. <laughs> Co? Co to jest za historia w ogóle? Nie, ja się muszę uratować, widzowie, ja muszę tam skoczyć. Muszę uratować samego siebie. Ach, nie da się, on mnie już zjadł chyba na amen po prostu. Dobra, zobaczmy, co jest dalej. Co to jest? Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę. No, no, no. <laughs> Pomaga mi Little TV Man. <laughs> Co to jest? Jestem niepokonany, Ercio, Ercio. Nie, ja nie wierzę, ta historia jest przepiękna. Najlepsza historia, jaką widziałem. Dziękuję ci, zobaczcie, uratował mnie, Skibidi Toilet rozwalony. Oh yeah, dobra, Ercio uratowany, koniec historii. Ta historia była wyjątkowo dziwna, ale podobała mi się. <laughs> W ogóle ta gierka mi się podoba, naprawdę bardzo fajna. Jeżeli chcielibyście tworzyć więcej gierek o mnie, to naprawdę bardzo by było fajnie. Ja bardzo lubię grać w takie gierki, bo chyba dwie tylko zostały stworzone na razie. Jeżeli chcecie sobie zrobić taką gierkę, to koniecznie dawajcie znać w komentarzach, a ja będę z niej nagrywał odcinki. Dobra, Ercio i dużo Fryderyków. Okej, to będzie pewnie Freddy Fazbear, ja tak obstawiam już od razu. I uwaga, tak, <laughs> oczywiście, że tak. Ale ja, tak szczerze to ja to strzeliłem, bo nawet nie sprawdzałem tej historii. O cholera, czy to Freddy Fazbear? No, ho, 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 ho. Co jest? Freddy Fazbear żyje? <laughs> Co to jest? Widzę za historia. O kurde, to prawdziwy Freddy, co? <laughs> Nie, ja w to nie wierzę, widzowie, te historie są popaprane, naprawdę. Ej, co się tu dzieje? Ej, który to prawdziwy Freddy? Ej, który to prawdziwy Freddy? Ej, który to prawdziwy Freddy? Każdy się pyta.
To wygląda dziwnie, co najmniej dziwnie, widzowie, okej. Ej, chłopaki, macie miodek, bo mi się skończył. Nie mamy, w ogóle gdzie ja jestem, co? Co to jest za historia? Ej, to jest, nie wiem, to jest dziwne. Ej, który to prawdziwy Freddy? Co to jest? Co to jest za historia? Zamknij się. Ej, który to <laughs> prawdziwy Freddy? Nie, ta historia jest dziwna, ja nie wiem, co mam mówić nawet o tym. Siema, potrzebuję miód. Nie, co się tu dzieje? <laughs> Nie wierzę w to, widzowie, ja stąd uciekam z tej historii. Dobra, przeczytamy ostatnie dwie scenki. Co to jest? Ej, czy on będzie wyrzucał to? <laughs> Okej, rzucił tym, zobaczcie. Aż się wbił w ścianę. Nie, to jest jakieś dziwne, widzowie. Dobra, przepiękna po prostu historia. Chyba została nam ostatnia historia do sprawdzenia. Po prostu coś pięknego. Dobra, uwaga widzowie, ostatnia historia. W ogóle ta mapa też jest ozdobiona na świątecznie, także bardzo fajnie. Dobra, jeszcze dwie historie nam zostały. Sen Ercia i pizzeria. Dobra, sprawdzamy sen Ercia, uwaga. Dobra. Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy w kosmosie. Co? <laughs> Nagrywamy w kosmosie? Oh my god, to by był pierwszym youtuberem, który nagrał film z kosmosu. To by było dobre. Okej, sprawdzamy, co jest dalej. Ja będę skakał. A, potknąłem się. O kurde, w ogóle tutaj... Ej, nawet nie zauważyłem, że tu nie ma podłogi. O nie, ja lecę! Oh my god, no to ładnie, to chyba już po mnie. Zobaczymy, co jest dalej. Okej, spadłem na dół. Oh my god, okej, co się teraz stało? O nie, pamiętam to, ale muszę mu powiedzieć, że jestem nim z przyszłości. Co jest jakiś sen? Ej, faktycznie to jest taki, jak taki prawdziwy sen. Co jest? Okej. Czekaj, to multiversum istnieje? Siema, potrzebuję twojej pomocy, jestem z przyszłości i ty nawet nie wiesz, jak się skończy ta historia. Co to jest? To jest dziwne. Co? Jakiś portal za mną! Co jest? <laughs> Jej, ten portal jest faktycznie, co to się dzieje? To jest niesamowite dla mnie. Wow, co to jest? Przygotuj się. I wchodzimy, jestem ja z przyszłości. To jest niesamowite. To jest po prostu przepiękne. Ten sen jest idealny. Ała, ała. Ej, teraz, okej, wypadliśmy z tego portalu, zobaczymy, co jest dalej. Jaka fabuła? Co z moim kanałem? Słuchaj, Ercio z przyszłości, nie ma żartu, tylko prawdziwa fabuła. Co? Co to jest? Okej, zobaczymy, co tu się dzieje. Czekaj, to ty się znasz z Fairoutem? Zostaw mojego przyjaciela. O nie, hejter zabrał Fairouta. <laughs> O, Ercio, a to kto? Twój brat? Nie wiedziałem, że masz brata. <laughs> Brat fairout, okej. Ale teraz patrz, co robię z swoim przyjacielem. O nie, jak się on złapał Fairouta, to bardzo szkoda. No nie, <laughs> dobra, zobaczymy, co się dzieje dalej. O, Ercio, uciekaj, nie mogę cię tak zostawić. Co się tu dzieje? Tu jest tyle rzeczy naraz, widzowie. Uratowałem Fairouta. Te historie są po prostu przepiękne. Dobra, zobaczymy ostatnią scenkę, uwaga. Okej, i hejter się tutaj pojawił i... Ach, to był tylko sen. Oh my god, dobra, to był przepiękny sen, naprawdę. Kocham tę historię, to jest po prostu przepiękna gra. Naprawdę, róbcie więcej takich gierek, ja chętnie będę grał i nagrywał z nich. <laughs> Dobra. Zobaczymy teraz na ostatnią historię, czyli pizzerię. Ale ja lubię pizzę, także myślę, że może być coś fajnego. Ta mapa jest też ozdobiona na święta. Fajnie, ma jakieś laski cukrowe, bałwany, śnieg. Okej. Pizzeria i uwaga, co to jest? O nie!
<laughs> Ej, co to jest? Bo ja nawet tego nie znam, tak szczerze. Bonnie idzie, muszę założyć maskę. Okej, to jest dziwne, ja nawet nie wiem, co to jest, ale <laughs> sprawdźmy po prostu, co się tu dzieje. Nie za bardzo ogarniam, ale... Siema Freddy, widziałeś nocnego stróża? Nie, nie widziałem. Okej, <laughs> założyłem maskę Freddy'ego. To jest dziwne, ja tego nie znam to praktycznie. Foxy, kto to biegnie? Co? <laughs> Co się dzieje? Kto to biegnie? Foxy, okej, zobaczmy, co jest dalej. To się robi już naprawdę dziwnie. Nie, to jest Freddy, to jest Freddy. To nie jest Freddy, to jest nocny stróż. O co chodzi? Ja sam nie wiem, o co chodzi. Te historie są jakieś poprane, naprawdę. Foxy, przestań, bo <laughs> straszysz Freddy'ego. O Freddy, siema, co się tutaj dzieje? A, moje oczy, nie. Co się tutaj dzieje? Ta historia jest dziwna. To jest najdziwniejsza historia, jaka była do tej pory. Nocny stróż? Nocny stróż? To nie jest nocny stróż. To jest nocny stróż, nie. <laughs> Co to jest? Dobra, ta historia się kończy. To bardzo się cieszę, bo ona jest dziwna. Okej, teraz mamy godzinę 6 i co tu się dzieje? Te wszystkie postacie są porozrzucane w ogóle. Ja zdjąłem maskę, nie wiem, o co chodzi, ja nawet nie wiem, jak one się nazywają, widzowie. Wszystko minęło, okej, <laughs> przyszedł kolejny gość. Nie wiem, co to jest za gość, ale uwaga. A, dobra, się on mnie przestraszył, nie wiem, co to jest za gość nawet, ale ta historia była przepiękna, nie wiem, o co w niej chodzi nawet i była dziwna. Myślałem, że tu będzie coś z pizzerią i że będziemy jedli pizzę czy coś takiego, ale okazało się, że totalnie nie. Dobra, no to to są chyba wszystkie historie w tej gierce. Ile tutaj było historii? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć historii, dosyć sporo, także dziękuję za tą gierkę. I widzowie, jeżeli doceniacie tą gierkę i podobały wam się historie, to zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem i też możecie zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, ponieważ filmy są tutaj codziennie. No i dziękuję za oglądanie tego filmu i siemanko.